W ubiegłym roku miasto wykonało remont ulicy Wschodniej na odcinku od torów kolejowych do ulicy Sułkowskiego. Drugi fragment, dokładnie dziewięćset metrów drogi, wyremontuje starostwo. Dzisiaj przekazano plac budowy. Wykonawcą inwestycji została firma Domar.
Zadanie, które de facto powinno być już dawno rozpoczęte. Mieliśmy małe opóźnienie w zakresie momentu, kiedy zostały ogłoszone wyniki naboru. W normalnych warunkach zawsze odbywało się to na początku roku, wtedy mogliśmy już kontraktować. Teraz mieliśmy około pięciomiesięcznego opóźnienia, w związku z czym, tak jak mówiłem, te prace będą musiały przebiegać również w okresie sezonu letniego. Myśmy wcześniej się do tego już w jakiś sposób przygotowali. Były pytania dotyczące sytuacji związanej z wycinką drzew na ulicy Wschodniej, na tym odcinku za ulicą Czarneckiego. To było spowodowane właśnie faktem takim, gdzie te prace były przygotowane pod tą inwestycję.
W ramach prac zostanie przebudowana istniejąca jezdnia. Po remoncie droga będzie miała szerokość sześciu metrów. Powstanie także ścieżka pieszo-rowerowa.
Będzie to na początek strona lewa, czyli w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Później na wysokości ulicy Czarneckiego przejdziemy na stronę prawą i dojedziemy do, do torów kolejowych i tam połączymy się z istniejącą ścieżką rowerową wybudowaną przez miasto. I co bardzo ważne, infrastruktura jest taka sama infrastruktura drobna, czyli ławki, inne rzeczy jak na terenie miejskim. Chcemy, aby to stanowiło jedną funkcjonalną całość. Dzisiaj jeszcze przekażemy plac budowy, wykorzystamy destrukt. Destrukt będzie wykorzystany do podjazdów tutaj do garaży, które są również pasem drogowym naszej ulicy.
Droga na czas remontu nie zostanie zamknięta, co nie znaczy, że nie wystąpią utrudnienia w ruchu. Będzie wprowadzany ruch wahadłowy.
Nie ma możliwości, żeby, żeby na powiedzmy okres dwóch miesięcy to zamknąć. Gdybyśmy tę umowę podpisali tak jak poprzedniejsze, poprzednie umowy z tego projektu, z tych projektów w okresie stycznia, no wtedy moglibyśmy rozważyć w okresie wysokiego sezonu zamknięcia. Natomiast mamy tylko sto pięćdziesiąt dni. Inaczej tego zrobić po prostu zwyczajnie nie da rady.
Koszt przebudowy odcinka ulicy Wschodniej to blisko dwa miliony osiemset tysięcy złotych, z czego połowę kwoty stanowi dofinansowanie z Funduszu Rozwoju Dróg.